Witam, witam. Jest poprawa jakości wody. Zmieniłem gąbkę parę, parę dni temu na drobniejszą, także jest ok. Trzy dni temu była większa podmianka. Woda zrobiła się mleczna, ale dzisiaj przyszedłem z pracy, no i super Clarence. Spójrzcie, otoski przyujściowe tam się chillują gdzieś na gałęziach. O, tam jest. Powiem wam szczerze, że one już mają rok. One w ogóle nie rosną praktycznie. Porównując do tego pana smoka tutaj, to on przez trzy miesiące już podwoił e, swoją wielkość. No ale nie o nich dzisiaj. Jak macie małe akwarium, otoski jak najfajniej, bo, bo nie rosną tak jak duże glonojadów i nie zajmują wam wiele miejsca w akwarium. Dobra, ale nie o tym. Pamiętacie moją e, lilię Red Tiger? E, urwało mi się od nasionka. Były korzonki, wsadziłem korzonki w ziemię i pięknie, ładnie e, zaczęły wypuszczać listki, rosnąć, coraz większe jest. Myślałem, że nasionko już będzie do wyrzucenia, ale okazało się, że wypuściło następne pędy i następne liście. Przełożę je tutaj po prostu pod, pod pana glonojada, tak żeby te korzonki mogły się spokojnie zagłębiać w piach. O, tam jakieś maleństwo się rozmnażają. No i tyle. Jaki mam jeszcze problem? Dokupuję drobnicę tutaj do przodu powolutku, tak sobie zbieram od czasu do czasu i problem jest tego typu, że jak włożę w piach, no to korzonki są tak małe, że to wszystko wychodzi, wychodzi z piachu, te nowe, nowe roślinki. No trzeba to po prostu wsadzać na bieżąco z powrotem, aż w końcu roślinki się zakorzenią i, i będą się trzymać. No przy kiryskach i piasku to jest, sorki, ciężka sprawa. No ale co zrobimy? Trzeba po prostu je wsadzać z powrotem. E, ruszyły mi tam rośliny z tyłu. E, moczarka kanadyjska rośnie jak na drożdżach, także już wiem, które z nich są tak dobrze ukorzenione, bo się pięknie rozgałęzia i bardzo szybko rośnie. Rzeczywiście to, to można nazwać te, te roślinki, roślinki szybko rosnące, bo to w oczach po prostu z dnia na dzień coraz większe. No i tyle. No i cały czas dokupuję tych roślinek. Troszkę mi się pojawiło więcej rozsianych krasnorostów po korzeniu, tu gdzie jest największe e, światło, ale roślinki też robią swoją robotę, także myślę, że zgarną te wszystkie substancje odżywcze z wody i te glony nie będą się tak nie będą się tak po prostu rozwijać. Chilluje się tutaj piękny, piękna ta ryba jest normalnie, bardzo mi się podoba. Przez nią mam też właśnie taką bardzo mętniejszą wodę, znaczy mętniejszą z tymi drobinkami. Jak jest wyłączone światło, no to one, one niestety żerują, albo niestety, albo stety, po dnie i wszystko podnoszą do góry. No, plus jest tego typu, że to idzie w filtr.
E, plus minus, bo trzeba czyścić. No, niestety piasek nie przyjmuje tego wszystkiego tak, jakby bym chciał. Żwirek przyjmuje e, drobinki e, tego wszystkiego dużo lepiej niż piasek. No, no to już wiem na przyszłość. Ale piasek też fajnie wygląda, no tylko mniejsza ilość rybek i, i jakiś fajny e, system filtracyjny. Dobra, mniejsza większość na dzisiaj wystarczy. E, poproszę o suba, poproszę o łapkę, proszę o komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Dobra, dzięki, na razie.